W domu weselnym Oliwii i Marka Kamińskich trwa kontrola skarbowa. Kontrolę prowadzi Laura Prokop, którą łączy z Markiem sekretny romans.
Długo to jeszcze zajmie?
Tyle, ile trzeba. Znalazłam tutaj kilka nieprawidłowości.
Jakich nieprawidłowości? Ja to 10 tysięcy razy sprawdzałem.
Ale panie Marku, proszę się uspokoić, co tak nerwowo?
Popełniłem błąd i swego czasu spędziłem noc z Laurą. I jakimś dziwnym trafem to ona prowadzi kontrolę w naszej firmie.
Już jestem. Mam dla pani kawkę, proszę bardzo.
Dziękuję.
Wszystko w porządku?
No, wie pani co, szczerze mówiąc, nie do końca znalazłam kilka źle ujętych faktur, także niestety, ale będziecie państwo musieli zapłacić mandat.
Jaki znowu mandat?
Marek, spokojnie.
Gorzka. Ja już muszę uciekać, także myślę, że wpadnę do państwa w przyszłym tygodniu i prosiłabym przygotować resztę ksiąg. Dobrze?
Pani sobie chyba żartuje.
Marek.
Do widzenia.
Do widzenia.
Laura specjalnie robi tę kontrolę w naszej firmie, żeby się odegrać za to, że urwałem z nią kontakt. Człowiek robi jedną głupotę i płaci za nią do końca życia. Czy ona jest nienormalna? Ja te księgi jej chyba, nie wiem, przybiję do czoła.
Ale po co ty się tak zachowujesz? Tylko nam większy mandat naliczy.